Siemanko, z tej strony Mark, a dziś będzie opowiadanie o serii Minecraft Horror. Jak wiecie, szukam ekipy do serii. Szukam, piszcie w komentarzach, kto chce być w ekipie, bo mam, nie mam prawie w ogóle osób, będzie tylko ze mną jeden chłopak, który będzie potworem. No właśnie chciał bardzo, to go do wzięliśmy. No dlatego chcę, żeby jakiś z moich widzów albo innych, nie wiem, użytkowników yy, napisał yy, pod, yy, w, kom- w opisie będzie to, co trzeba napi- odpowie odpowiedzi będzie trzeba pisać, a na a w opisie będą y, pytania i musicie odpowiedzieć tam prawdę i tak dalej. No i to na tyle. A i seria Minecraft będzie o horrorze, taki horror. Pytajcie się, nie wiem, może na przykład chcecie zmienić tą nazwę na jakąś inną. Piszcie w komentarzach, byle co, bla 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 bla. No, to chciałem tylko wam to powiedzieć. A więc y, piszcie w komentarzach odpowiedzi na pytania. Y, to do następnego odcinka. Cześć!